Szanowni Państwo, odcinek drogi powiatowej, który dzisiaj otwieramy, to jest ponad 5 km 300 metrów. Bardzo się cieszę, że dzisiaj mogliśmy przeciąć symbolicznie wstęgę. Droga była już w stanie tragicznym. A jak Państwo wiecie, do Janowa jeździ bardzo dużo ludzi. Przecież mamy tutaj zlokalizowaną stadninę koni, mamy tutaj zamek biskupi. Dzięki dobrej współpracy z samorządem gminy na czele z panem wójtem Leszkiem Chwedczukiem, dzięki dofinansowaniu, które otrzymaliśmy z Funduszu Dróg Samorządowych, udało się pierwszy etap inwestycji wart ponad 7,5 miliona złotych oddać do użytku mieszkańcom Janowa i okolic. Tak jak powiedziałem, po 25% to był wkład gminy i powiatu, czyli blisko 1 900 000 złotych, gmina 1 900 000 powiat, pozostałe środki to były środki z Funduszu Dróg Samorządowych. Została wykonana nowa nawierzchnia, wykonane zostały zatoki autobusowe, odpowiednie odwodnienia, chodniki, odpowiednie oznakowania tej drogi. Bardzo cieszę się, że w trakcie jest już drugi etap, także z Białej Podlaskiej do Janowa będziemy teraz niebawem już jeździć nowym odcinkiem ponad 10,5 kilometra.